Przedstawiciele trzydziestu jeden państw przyjechali do Wilna, by rozmawiać na temat rozszerzenia Paktu Północnoatlantyckiego, ale też na temat wzmocnienia flanki wschodniej NATO. Dlatego nie mogło nas tu zabraknąć. To jest program wojsko polskie kropka p l. Ja nazywam się Rafał Stańczyk. Zaczynamy!
Szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego w Wilnie. Polskie kontyngenty wojskowe stacjonujące na lądzie i na wodzie. Ruszyła akcja Bezpieczne Podlasie. Powiemy też, co armia przygotowała na święto Wojska Polskiego.
Liczne rozmowy dwustronne, konferencje prasowe czy dyskusje w zaciszu gabinetów, a to wszystko pod czujnym okiem dziennikarzy z niemal całego świata. Tak w praktyce wygląda siedemdziesiąty czwarty szczyt Paktu Północnoatlantyckiego. Zobaczmy teraz, jakie ważne decyzje zapadły tu w Wilnie i jaki wpływ będą miały na bezpieczeństwo Polski.
Szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego w Wilnie to między innymi pierwsze posiedzenie Rady NATO-Ukraina, Rady, która ma podejmować decyzje o przyszłości Kijowa w sojuszu.
Ukraine is now closer to NATO than ever before.
Ukraina jest najbliżej NATO w całej swojej historii. Sojusznicy potwierdzili, że Ukraina stanie się członkiem NATO i jednocześnie zgodzili się na skrócenie jej drogi do sojuszu.
Allies reaffirmed that Ukraine will become a member of the alliance.
Ukraina nie będzie musiała mieć mapu, czyli planu działań na rzecz członkostwa. To w praktyce oznacza szybką ścieżkę akcesyjną, taką, z której skorzystała ostatnio Finlandia. Ale jak szybką? Tego już państwa NATO nie określiły.
Podnosiliśmy to oczekiwanie ukraińskie, żeby zostało wystosowane formalne zaproszenie do sojuszu dla Ukrainy. No jak Państwo wiecie, tak daleko idąca decyzja nie zapadła, ale zapadł cały szereg decyzji.
Będą nowe gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, dodatkowe pakiety pomocy militarnej, w tym także szkolenia ukraińskich pilotów na F szesnaście. Jest też zapowiedź pomocy doradczej, tak by dostosować ukraińską armię do standardów NATO.
Можемо констатувати, що
Możemy potwierdzić, że wyniki szczytu są dobre, a gdyby było zaproszenie do NATO, byłoby idealnie.
Pierwszy raz od zakończenia zimnej wojny NATO zatwierdziło nowe plany obrony.
Zakładają one umocnienie partnerstw w obrębie sojuszu na całym świecie.
Decyzje, które zapadły na historycznym szczycie Sojuszu Północnoatlantyckiego, mają realny wpływ na bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO i samej Polski.
Gdyby doszło do, do ataku na wspomnianą już na przykład Bramę Brzeską, no to na nasze terytorium mniej więcej około można byłoby liczyć, być może około stu tysięcy żołnierzy Sojuszu Północnoatlantyckiego zostałoby skierowanych właśnie do tej natychmiastowej obrony.
Możliwości obronne NATO zwiększa też określenie dwóch procent P K B jako minimum wydatków na obronność dla każdego członkowskiego kraju.
Spending beyond two percent by
Wydawanie dwóch procent P K B przez wszystkich sojuszników jest konieczne, by zapewnić bezpieczeństwo sojuszu. Nie będziemy przestawać naciskać na kraje, które tego wymogu nie spełniają.
Polska, która w tym roku przeznaczy prawie cztery procent P K B na obronność, przedstawiana jest jako przykład dla innych krajów. Ten transportowy Jumbo Jet zmieścił na pokładzie dwa bojowe samoloty F A pięćdziesiąt. Transport dla polskiej armii dotarł już do Warszawy. Błyskawiczna realizacja kolejnych umów na dostawy nowoczesnego sprzętu możliwa jest dzięki ustawie o obronie ojczyzny.
Ta ustawa dała nam podstawę do tego, żebyśmy zrealizowali kontrakty z, ze Stanami Zjednoczonymi i z Koreą Południową. Na mocy kontraktów ze Stanami Zjednoczonymi pierwsze czołgi Abrams już są na polskiej ziemi.
W Polsce są już też między innymi kupione od Korei Południowej haubice K dziewięć i czołgi K dwa. Lista zakupów dla polskiej armii wciąż się wydłuża. Modernizacja armii i wsparcie dla Ukrainy to główne tematy odprawy kadry kierowniczej resortu obrony narodowej i sił zbrojnych. Układ sił na kontynencie zmienia się też na Bałtyku. To efekt rozszerzenia NATO o Finlandię i Szwecję.
To przede wszystkim oznacza większe bezpieczeństwo dla całej Polski, większa kontrola nad Morzem Bałtyckim, bo zostanie tylko ten niewielki, otoczony przez sojusz NATO obwód królewiecki. To oznacza modernizację i nowoczesność, ponieważ i Finlandia, i Szwecja dysponują nowoczesnymi technologiami. No i oczywiście inteligentne, świetnie wyszkolone wojsko.
Szwedzi od lat współpracują z sojuszem. To oznacza, że ich armia jest w pełni gotowa do działania w natowskich standardach. Standardach zaprezentowanych podczas zorganizowanych w przeddzień szczytu NATO wspólnych ćwiczeniach polskich i litewskich sił specjalnych.
To niezwykle istotny element przygotowania struktur odpowiedzi na ewentualne zagrożenia, zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej.
W najbliższym czasie coraz więcej będzie wspólnych litewskich i polskich ćwiczeń skoncentrowanych na regionalnych planach obronnych i wspólnych działaniach obronnych.
Polska armia ćwiczy, przechodzi modernizację i powiększa się. W ciągu mijającego tygodnia przysięgę wojskową złożyło prawie trzy i pół tysiąca żołnierzy.
Na szczycie w Wilnie po raz kolejny usłyszeliśmy zapewnienia o wzmocnieniu flanki wschodniej NATO, ale okazuje się, że kraje tego regionu coraz częściej też dostarczają bezpieczeństwo. Zobaczmy teraz, gdzie nasi żołnierze służą na świecie i jak ich służba wpływa na globalne bezpieczeństwo.
Polski kontyngent wojskowy w Republice Łotewskiej wchodzi w skład sił wzmocnionej wysuniętej obecności NATO na wschodniej flance.
Nasza obecność tutaj na Łotwie potwierdza, że jesteśmy kluczowym i wiarygodnym sojusznikiem w regionie, a także daje gwarancję bezpieczeństwa dla Łotwy, a także całej wschodniej flanki NATO.
Działania batalionowej grupy bojowej Łotwa mają charakter defensywny i odstraszający. Polska kompania czołgów wchodzi w skład Battle Group. To dziesięć krajów. Państwem ramowym jest Kanada. To szansa na wspólne szkolenie i łączenie procedur.
Właśnie po takim zgrywaniu my realnie możemy razem działać i przygotowywać się.
I współpracować podczas manewrów oraz symulacji starć z wrogiem. Te ćwiczenia coraz częściej są oparte na prawdziwych doświadczeniach z wojny na Ukrainie.
Nie ma większych problemów współpracy. Każde ćwiczenie zaczyna się od takiej fazy przygotowawczej, gdzie dogrywamy swoje procedury, nauczamy się swoich procedur, wymieniamy się doświadczeniami. Potem razem to wszystko łączymy tak, żebyśmy mogli spokojnie razem działać, bo wiadomo, występują różnice sprzętowe.
Dzięki temu żołnierze działają tu jak jeden organizm. W bazie Adazi, kilkanaście kilometrów na wschód od Rygi, stacjonują czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden.
Z tego czołgu też można prowadzić skuteczny ogień. I tak jak mówiłem już wcześniej, kluczową sprawą jest dobre wyszkolenie załogi i utrzymanie sprzętu w dobrym stanie technicznym.
Wsparcie Łotwy, także sprzętowe, jest możliwe dzięki rozwijaniu i modernizacji polskiego wojska. Jak podkreślają nasi sojusznicy, Polska wyrasta na nową potęgę militarną w regionie. Oprócz wsparcia wschodniej flanki, zapewniamy też bezpieczeństwo żeglugi na północnych akwenach Europy. Marynarze P K W Czernicki dwa tysiące dwadzieścia trzy opuścili macierzysty port i rozpoczęli półroczną misję.
Pomyślnych wiatrów, stopy wody pod kilem oraz bezpiecznego powrotu do macierzystego portu.
Marynarze z ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża w Świnoujściu w ramach misji NATO stanęli na czele jednego z czterech stałych zespołów tarczy przeciwminowej. Polski kontyngent wojskowy Czernicki ma za zadanie neutralizować miny morskie i podwodne oraz zabezpieczać żeglugę na szlakach handlowych.
Już niejednokrotnie uczestniczyliśmy w podobnych ćwiczeniach. To jest po prostu troszeczkę dłuższe.
Na Bałtyku znajduje się Baltic Pipe, który zaopatruje nasz kraj w połowę zapotrzebowania na gaz. Po sabotażu na gazociągu Nord Stream nikt nie ma wątpliwości, jak ważne jest bezpieczeństwo polskiej infrastruktury krytycznej.
Wejdą w skład sił bardzo wysokiej gotowości, będą operowali siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę przez następne pół roku po to, aby te dostawy, ta infrastruktura krytyczna i to wszystko, co dochodzi do nas drogą morską, było niezachwiane.
W misji biorą udział aż trzy polskie jednostki. Okrętem flagowym jest O R P kontradmirał Ksawery Czernicki. Ponadto pierwszy raz w historii do udziału w P K W oraz natowskim zespole Marynarka Wojenna skierowała dodatkowo dwa trałowce O R P Drużno i O R P Hańcza. My tylko dorzucimy pomyślnych wiatrów.
Zmieniamy temat i zmieniamy miejsce. Wraz z amerykańską delegacją jesteśmy w Helsinkach na szczycie Rady Nordyckiej. Główne tematy to bezpieczeństwo flanki północnej, a także wschodniej. O tych zagadnieniach też bardzo dobrze wiedzą polscy żołnierze biorący udział w ćwiczeniach Bezpieczne Podlasie.
Wszystkie siły siedemnastej Brygady Zmechanizowanej ruszyły na wschód. W sumie do pokonania sześćset kilometrów. To element akcji Bezpieczne Podlasie.
Przemieszczenie trwało dwa dni. Zostało podzielone na dwa dni w celu zmniejszenia uciążliwości dla ruchu publicznego oraz w celu zapewnienia należytego odpoczynku dla kierowców. Przemieściliśmy się tutaj, żeby pokazać swoją obecność. W ramach wykonywanych zadań przeprowadzamy patrole, pokazujemy się z ludnością cywilną, nawiązujemy więzi z lokalnymi włodarzami.
Na czas trwania akcji żołnierze i sprzęt siedemnastej Brygady Zmechanizowanej będą stacjonować w Białej Podlaskiej.
Realizujemy zadania wspólnie z żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej, jak również Strażą Graniczną. Jesteśmy aktywni w rejonie podlaskim. Codziennie realizujemy wspólne patrole.
Akcja ma przede wszystkim znaczenie odstraszające potencjalnego agresora. Żołnierze uświadamiają też społeczeństwo, że polska armia jest silna i gotowa do działania. To także prezentacja sprzętu, z jakiego korzysta Wojsko Polskie.
Mam nadzieję, że w ramach naszej akcji, naszego działania zwiększymy świadomość i bezpieczeństwo w regionie, jak również społeczeństwo będzie utrzymywać wysoką świadomość, że Wojsko Polskie jest w ciągłej gotowości. Jesteśmy tutaj po to, aby nasze społeczeństwo nie bało się zagrożeń, które mogą wystąpić i wiedziało, że byliśmy, jesteśmy i będziemy w gotowości do działania na różnych przestrzeniach.
Zadania, które realizujemy w ramach operacji Bezpieczne Podlasie, pozwalają utrzymać zdolności szkoleniowe na wysokim poziomie. Obecność siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej na wschodnich rubieżach Polski jest również demonstracją wielu możliwości naszej jednostki.
A to już żołnierze dwunastej Brygady Zmechanizowanej. To kolejna jednostka biorąca udział w akcji Bezpieczne Podlasie.
Żołnierze dwunastej Brygady Zmechanizowanej przemieścili się na Podlasie, aby przede wszystkim realizować wysuniętą obecność szkoleniową. Jesteśmy tutaj po to, aby po pierwsze podnosić swoje kwalifikacje, ale z drugiej strony też pokazać, że w każdej chwili jesteśmy w gotowości do reagowania na wszelkie zagrożenia ze wschodu, bez względu na ich charakter oraz skalę.
Kolumny wojskowego sprzętu można w tej chwili zobaczyć w różnych częściach województwa podlaskiego. Ćwiczenia odbywają się w przygodnym terenie.
Ćwiczymy y, przemieszczanie się kompanii po drodze z miejscowości naszego stacjonowania do miejscowości Nowograd po drogach y, jeszcze niesprawdzonych. Tak? Dostaliśmy Zadanie sprawdzić każdej, każdą drogę. Po drodze dostaliśmy z toku współrzędne miejsc niebezpiecznych. Piechota będzie spieszyła się z pojazdów, będą wykonywać marsz w osłonie wozów. Po drodze mogą natrafić na kontakt ogniowy. Będą ćwiczyć żołnierze zerwanie kontaktu ogniowego, wycofanie się z rejonu niebezpiecznego.
Jest to część naszej pracy, tak, musimy się szkolić, po to jesteśmy, żeby ewentualnie w przypadku jakiegoś konfliktu zbrojnego być gotowi właśnie do takiego działania.
W sumie w ramach akcji Bezpieczne Podlasie na wschód kraju przemieszczono tysiąc żołnierzy i dwieście jednostek sprzętu.
Nadzwyczajne środki bezpieczeństwa, wojsko i policja na ulicach, no i zamknięte całe fragmenty miasta. Tak w praktyce wygląda niemal każda podróż prezydenta Stanów Zjednoczonych. W oczekiwaniu na amerykańską kolumnę zobaczmy teraz, co dokładnie za miesiąc będzie działo się w Warszawie. Tam z okazji święta Wojska Polskiego planowana jest wielka wojskowa defilada.
To piknik wojskowy z okazji piątej rocznicy powstania Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej. Całe rodziny przyszły tu na pokaz sprzętu wojskowego, tradycyjną grochówkę i sprawdzian umiejętności grupy poszukiwawczo-ratowniczej K dziewięć.
Grupa jest przeznaczona przede wszystkim do zadań poszukiwawczo-ratowniczych, do ratowania życia i zdrowia ludzkiego.
Było też coś dla najmłodszych, rywalizacja sportowa i saperskie szukanie słodkich niewybuchów, czyli cukierków. Piknik w Ciechanowie już za nami. Przed nami z kolei piknik z okazji Święta Wojska Polskiego w całym kraju, w każdym województwie. W tym roku zorganizowane w mniejszych miejscowościach i gminach, gdzie mieszkańcy nieczęsto mają możliwość spotkania z żołnierzami. Teraz będą mogli to zrobić aż w siedemdziesięciu miejscach.
Takim punktem kulminacyjnym oczywiście piętnastego sierpnia, Warszawa i defilada. O czternastej rozpoczynamy defiladę. W defiladzie uczestniczyć będą żołnierze wszystkich rodzajów polskich sił zbrojnych.
Pododdziałów pieszych będzie stanowiło tysiąc dwieście żołnierzy zorganizowanych w osiemnaście kolumn reprezentujących jednostki wojskowe Wojska Polskiego oraz cztery pododdziały zagraniczne.
Ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Rumunii i Chorwacji. Oprócz oddziałów pieszych najnowocześniejszy sprzęt, który jest na wyposażeniu polskiej armii.
Będzie duża możliwość pokazania społeczeństwu najnowszego i najnowocześniejszego sprzętu, jaki został pozyskany w ramach modernizacji technicznej.
Amerykańskie czołgi Abrams, południowo-koreańskie K dwa, wyrzutnie HIMARS, system obrony przeciwrakietowej Patriot, armatohaubice K dziewięć, śmigłowce Black Hawk, samoloty F A pięćdziesiąt, a do tego chluba polskiej zbrojeniówki, bojowe wozy piechoty Borsuk, armatohaubice Krab, pojazdy minowania narzutowego Baobab i zestawy Małej Narwi, łącznie dwieście jednostek sprzętu wojskowego.
Będzie to największa po osiemdziesiątym dziewiątym roku nasza defilada. Nie będzie drugiego miejsca, gdzie będzie można zobaczyć tak nowoczesne wyposażenie i tak czytelną wizję rozwoju sił zbrojnych.
Nie zabraknie też pokazu kunsztu polskich pilotów, którzy na niebie zaprezentują aż dziewięćdziesiąt dwa statki powietrzne. Hasłem tegorocznych obchodów Święta Wojska Polskiego będzie Silna Biało-Czerwona.
Jest to święto każdego Polaka, dlatego serdecznie z tego miejsca zapraszamy na te uroczystości. Świętujmy wspólnie święto sto trzeciej rocznicy Bitwy Warszawskiej oraz święto Wojska Polskiego.
Wojsko zaprasza też na próbę generalną defilady, która odbędzie się trzynastego sierpnia o szóstej rano. My już nie możemy się doczekać.
W towarzystwie fińskich żołnierzy, którzy zabezpieczali wizytę prezydenta Joe Bidena, zapraszam na szybkie strzały.
Na początek ruszamy do Białej Podlaskiej, gdzie ponad stu sześćdziesięciu żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej złożyło uroczystą przysięgę.
Większość z nich będzie żołnierzami zawodowymi, część z nich trafi do Wojsk Obrony Terytorialnej, a więc będzie łączyło aktywność zawodową ze służbą wojskową. Nawet ci, którzy nie zdecydują się na służbę w Wojsku Polskim, są przeszkolonymi rezerwistami. I to też jest bardzo ważne, bo będą wiedzieli, już wiedzą, jak się zachować w sytuacji kryzysowej. To niezwykle ważne dla bezpieczeństwa Polski, ale także dla bezpieczeństwa Europy. W ten sposób możemy i to zrobimy, skutecznie odstraszamy agresora. Chciałbym zachęcić wszystkich tych, którzy jeszcze się zastanawiają, co będą w życiu robić, do przystępowania do Wojska Polskiego.
A służba w wojsku się opłaca, daje między innymi stabilizację życiową, przywileje socjalne, możliwości awansu i dobre zarobki. Uposażenie podstawowe żołnierza zawodowego wynosi w korpusie szeregowych od czterech tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu złotych, w korpusie podoficerów od pięciu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu złotych, w korpusie oficerów od sześciu tysięcy siedmiuset złotych. Maszerujemy dalej na poligon w Stargardzie w Zachodniopomorskiem, gdzie odbyły się polsko-amerykańskie ćwiczenia saperów z użyciem wozów opancerzonych M R A P.
Są opancerzone. Żołnierz zawsze się czuje w nim pewniej, lepiej. My jest, jesteśmy, jakby to powiedzieć, bardziej bezpieczni niż w zwykłym pojeździe.
Takie ćwiczenia pomagają żołnierzom lepiej przygotować się do kolejnych misji poza granicami kraju. Ćwiczeń ciąg dalszy, konkretniej mówiąc, będzie akcja Trenuj z wojskiem, podczas której można nauczyć się podstaw posługiwania bronią, walki wręcz, przetrwania w trudnych warunkach czy udzielania pierwszej pomocy. A komu mało, to armia zaprasza na szesnastodniowe szkolenie pod kryptonimem Trenuj jak żołnierz. Tu zwieńczeniem jest wojskowa przysięga. Armia zaprasza także na bezpłatne szkolenia z samoobrony dla kobiet. Szczegóły na stronie internetowej Ministerstwa Obrony Narodowej. Nic tylko ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.
Na koniec będzie zaproszenie. Trwa bowiem rekrutacja kandydatów na Wojskową Akademię Techniczną. Rozmowa kwalifikacyjna i test sprawności fizycznej to kolejny etap walki o indeks. Egzaminy dla kandydatów na przyszłych oficerów odbyły się w dniach dziesiątego czternastego lipca, a następne będą od siedemnastego do dwudziestego pierwszego lipca w Studium Wychowania Fizycznego W A T.
Prezydent Joe Biden konferencją prasową kończy swoją podróż po Europie i my w tym momencie kończymy program wojsko polskie kropka p l. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam za tydzień.